W pewnym okresie swego życia zauważyłam, że piękne życie gdzieś umknęło, gdzieś zostało poza mną i żal mi się zrobiło tego, że nie zostanie gdzieś to uwiecznione. I takich niespełnionych marzeń jest moc wśród nas. Każdy miał jakieś swoje marzenia, które się rzeczywiście nie spełniły. I pod tym kątem ta książka powstała. Ale przede wszystkim inspiracją do napisania były dwa smutne, więcej, ale dla mnie tak szczególnie dotknęły dwa smutne wydarzenia. Śmierć. Śmierć mojego byłego ucznia, Tomka Raczkowskiego, który zaistniał w tej książce pierwszej i jest do ostatniej. Tam żyje, tu już piszę dla niego epitafię. Niektórzy po prostu oceniając to moje pisanie, że są częste nawroty czy powroty do niektórych tematów, bo mi jest szkoda zostawić. Może ktoś nie przeczytał pierwszej, a przeczytał ostatnią. I niektóre takie zdarzenia w moim życiu są tak, tak szczególne, tak piękne, że ja ciągle do nich powracam. Ktoś mnie zapytał, jak ja pojmuję życie, jak ja rozumiem życie. Proszę Państwa, jeszcze sekundkę, zaraz będziemy śpiewać. Więc ja uważam, że życie to jest dar odczuwania, przeżywania i doświadczania. I tragedię przemijania spostrzegamy w momencie,